Siema, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejne polowanie, tak więc zapraszam do oglądania.
Cuprę.
To jest ten rekolor Mazdy, ja go widziałem wtedy w Tedim.
Masz jeszcze Bugatti, ale ono jest pogniecione niestety.
Nie podoba mi się i tak ten rekolor. Czekaj. dwadzieścia cztery siedem, czyli taka Mazda R X siedem. Tutaj mamy e, tego rekolor do Backward trzy. No i Fleetline, którego już mam.
Tutaj masz swojego.
Ale biorę tego Mustanga G T D.
Ja biorę taki.
To dla Wielkiego Huntera, tego bym chciał. Taycana. I fajnie, że tego Challengera w końcu bierzesz. Nie brałeś w tamtym roku fioletowego.
No bo wiesz, ja już mam całą kolekcję prawie, już mam połowę kolekcji tego Nike zrobioną.
No, w tamtym roku fioletowego nie brałeś, więc fajnie, że teraz wziąłeś.
No, tamten ten mi się lepiej podoba.
No ten lepszy złoty. No, także mam Mustanga spoko. A jeszcze w rynku nic nowego nie dosypano, z tego co widzę, się zawieszono. Fajny Thunderbird.
Coś jakiś nowy moving point czy nie?
W ogóle zmniejszono cenę z tego co widzę. <clears throat> Fajnie. O, bo tu jest za dwadzieścia pięć, a tu jest za trzydzieści. To fajnie. Cadillac Escalade. Hmm. Dobra. Hmm.
Trzeba dalej.
No. Tutaj też nic nowego. To jest w ogóle metal metal.
O.
Ten Civic.
No mały jest, to im się ma w miarę opłaca.
Ja w ogóle ten set cały pominąłem. Tam tylko chciałem nowe brać, a i finalnie i tak nie wziąłem.
Mhm.
Nie wiem, tutaj jest Majoretek, nie ma co patrzeć. Lecimy dalej. Bardzo mamy w Sinsayu, widzicie, nowy case. Ojeju, co oni robią, zobacz teraz.
Mm.
Na karcie naklejają, nie z tyłu. O, to też nowy case, spójrz, i to.
No jest, jest, jest.
To jest ten case, co w nim F czterdzieści jest czarny.
O kurde, rzeczywiście, a bo to jest ten. Dobra, to masz rację.
To jest ten case, niestety. Jest Kit Concept. To mój kolega chci-, powiedział mi, że żałuje, że nie kupił.
Pokaż go.
Fajny nawet.
Bo się da podświetlić ogólnie. Patrz, ja ci coś pokażę.
Tak?
Ty jak teraz nagrywasz?
Jak korweta?
Aha.
Mhm.
Dobra, włącz latarkę.
O, Lucid Air, on mi się mylił z tym, do Dici Cilindri Ferrari.
Chyba tak się robi? Że o tak, o, że masz podświetlić.
A no coś tam widać. No, ale widzicie case, w którym jest czarne Ferrari F czterdzieści.
On jest przebrany.
Przebrany totalnie.
Chciałem coś szukać.
Dobrze. Bardzo, moi drodzy, mamy Taycana Turbo S, czyli model, który bym bardzo chciał. Proszę bardzo, mamy tampon dróg i świateł z przodu, tampon dróg i świateł z tyłu. Koło nawet nie najgorsze, na szczęście oba w tym samym rozmiarze. Należy do kolekcji Hot Wheels E V.
No dobra, można by customu zrobić.
W sensie customy to najlepiej robić właśnie takich pustych.
Aha.
E, z obu stron, nie? Jest nawet tutaj, o, rejestracja Turbo S. Nie no, zarąbisty jest.
Spokojnie też znajdziesz.
Ta, to będzie bardziej zalegało niż Porsche dziewięćset jedenaście Turbo Cabriolet i ten Carrera T.
A Iron już znalazł takiego.
Tak.
No.
No i w koszu main nubę, słabe raczej. Więc tak szczerze mówiąc, no to... No nie, no nie ma tu nic ciekawego. Dobra, jeszcze na wieszaku. <clears throat> Albo pod wieszakiem. Jest, ca jest cały set. Jest cały, dobry, dam znać mojemu znajomemu, który chciał ten set. Bo jest nawet Chase Nissan Sentra. Spoko, ja nic nie biorę z tego setu. Może bym Fiestę co najwyżej brał. Dobra, dam mu znać. No i mamy cały set Compact Kings. Pierwszy raz go widzę całego. Mamy jako piąty model Nissan Sentra, który jest Chase'em, bo ma metalowe podwozie. Średnio mi się podoba. Dalej Miata. Niby spoko całkiem, ale też mam maina, nie potrzebuję więcej, a to niestety z tego co widzę nawet nie ma świateł z tyłu, więc bardzo słaba silverka. Dalej Subaru W R X, no i to już jest fajny model, S T I-ka. Spoko i wykonaniem nawet jako tako. E, dalej. Tak, już zaraz. E, Civic Type R. Nawet spoko, fajne malowanie, ale wnętrze mi się nie podoba. No i najlepszy moim zdaniem model setu, czyli Fiesta. Spoko. Dobra, i w Pepco, moi drodzy. Już widzę, że brak case'u B, max case A. Nie ma co. No i co, na wieszaku? Trzy Drift Endery obok siebie, wszystkie non-S T H, Ford R S dwieście, Maserati, Audi dziewięćdziesiąt cztery, Charger Daytona, więc bardzo fajne modele, ale to wszystko już można było znaleźć w Biedronkach. No i co? Nic ciekawego, no to idę dalej. No dobra, to Matchboxy. To dla mojego kolegi leci, bo mi mówił, że on chce. Citroen dwa C V. <clears throat> Dalej. Eee, Lexusa kupowałem na początku tamtego roku czerwonego, więc zrezygnuję. Hmm. Może coś tu będzie jeszcze ciekawego. Tego Range Rovera chyba bym wziął. Fiu. Szkoda tylko, że on tyłu nie ma. Jak na Matchboxa słabo, słabo z tym. <clears throat> Czyli co, z ciekawych to tylko Lexus chyba. No tylko tak jak mówię, mam już czerwonego, to nie będę kupował rekoloru do modelu, który wcale jakoś mnie mega, mega, mega mocno nie przekonywuje, co? Dobra.
No to co? Chyba nic ciekawszego tu nie znajdę, ale i tak sprawdzę całe miejsce, żeby nie było, żebym później nie żałował. Dobra. Chociaż co to było takie szare? A, dobra. Proszę bardzo, taki ośmiopak, wszystko prawdziwe. Korwetka, Austin Mini, kolejna korwetka Civic, Ford F sto pięćdziesiąt, Lotus, nie, Evira chyba on był, Toyota G R osiemdziesiąt sześć i ten Fordzik. A ja z tego setu bym tylko to chciał tego Lotusa, więc nie biorę, choć cena dobra. Jeśli ktoś kiedyś nie dorwał, to myślę, że warto, zdecydowanie, bo naprawdę jest bardzo niska cena za sztukę. Widzicie, pięć złotych za sztukę, to jak na Hot Wheelsa świetna cena. No dobrze, także zapraszam do podsumowania, polowania. Także co tutaj mamy? Pierwsze co, mamy Mustanga G T D, błękitny z case'u B, co ciekawe S T H. Moim zdaniem absolutnie najlepsze S T H w tym roku i nawet E czterdzieści dla mnie nie jest lepsza. Właśnie ten Mustang, tak pięknie on jest zrobiony. On mi się znacznie bardziej podoba niż te dwa obok siebie, nie? Znacznie lepszy jest. No, naprawdę to ta, ta kolorystyka jest fantastyczna, to y, malowanie, no po prostu super to wygląda. I lakier też jest taki fajny, metaliczny, bardzo mi się podoba. Karta też w całkiem ładnym stanie tutaj, głównie tam jak jest ta cyferka, nie wygląda to aż tak idealnie. Dalej mamy Fiestę, czyli kolejny Fordzik dzisiaj. To jest setu Compact Kings, jak widzieliście, ja cały set znalazłem, ale wziąłem ze sobą tylko Fiestę, jak dla mnie najlepsza, najciekawsza. Dość rzadko pojawia się w Hot Wheelsie. Nawet ok. Fajne malowanie, plastikowe światło z przodu, z tyłu mamy oczywiście tampon druki. Myślę, że całkiem ok, chociaż pamiętam i my, że to kosztuje osiemnaście złotych, a nie wiem, oto Bburago kosztuje piętnaście, jest lepsze niż premka Hot Wheels, tak? Dalej nie jest to zbytnio opłacalne. No i w tym momencie mój Land Rover, Range Rover, nie wiem jak to się czyta, ja mówię Fiu. Pewnie, na pewno tak się nie czyta, bo to jest po prostu pewnie P H E V.
Uwaga, rozwinięcie skrótu to Plug-in Hybrid Electric Vehicle.
To jest ogólnie w ogóle yy, skrót, bo jest inna tam full nazwa. No ogólnie ten Range Rover spoko, nie? Spoko. Yy, jak się spojrzy, mamy też opony bieżnikowane z tym. To w Matchboxie jest charakterystyczne, ale niestety tył jest pusty i na przykład ten Velar, e, Velar, Velar, tu był Velar, no to on jest lepszy mimo wszystko od tego detalowo. A to Matchboxa, tamto Hot Wheels, więc dziwne trochę. Ale myślę, że też spoko. No i dwa C V K, dwa C V mam tutaj, moje, a to jest dla mojego znajomego zakupione. Odbierze sobie i weźmie.
Tak jak mówiłem, mam żółtą. Także to jest podsumowanie. Moi drodzy, tutaj w plecaku coś mocniejszego niż w tym podsumowaniu. Na kanale chyba już wleciało wcześniej nawet. Zobaczycie, co to jest, bo to jest grubsze niż to wszystko, co dzisiaj pokazałem kilkukrotnie. Dzięki za oglądanie, drogi widzu, zostaw lajka, zostaw suba, wraz dzwoneczkiem na moim kanale, wbijaj na e, Łowcy Hot Wheels, na serwer Discord, jest to oczywiście link w opisie. Życzę miłej nocy i to tyle. Nara.